W dniu dzisiejszym w klinice Vivadental po raz pierwszy w Polsce zostanie wykonany zabieg przeszczepienia autologicznych komórek macierzystych pobranych z tłuszczu pacjenta w celu regeneracji tkanki kostnej wyrostka zębodołowego żuchwy. Zabieg przeprowadzony zostanie u młodych ludzi, którzy urodzili się bez zawiązków zębowych, czyli zęby im nigdy nie wyrosną, a tam, gdzie nie ma zębów, niestety nie wytwarza się kość. Wobec tego warunki do implantacji są bardzo trudne, wręcz w tej chwili niemożliwe, dlatego postanowiliśmy wykorzystać komórki macierzyste, aby wspomóc regenerację kości i aby stworzyć takie warunki podłoża kostnego, aby w przyszłości móc wprowadzić implanty zębowe.
Moją rolą jako chirurga plastycznego jest dzisiaj pobranie tkanki tłuszczowej, czyli tkanki, z której będą izolowane komórki macierzyste, które zostaną użyte do celów medycznych. Oczywiście w chirurgii plastycznej zabieg pobierania tłuszczu, czyli liposukcji, jest takim częstym zabiegiem, który przeprowadzamy, zazwyczaj w celach estetycznych. Natomiast w ostatnich latach pojawiają się możliwości wykorzystania komórek macierzystych w celach medycznych. Dla pacjenta tak naprawdę nie występuje żadne ryzyko, ponieważ to nie jest to standardowa liposukcja, czyli usunięcie dużej ilości tkanki tłuszczowej, a jedynie pobranie niewielkiej ilości, która jest nam potrzebna do izolacji komórek macierzystych.
Jeżeli chodzi o pobieranie komórek macierzystych pochodzących z tkanki tłuszczowej, jest to zdecydowanie na dzień dzisiejszy łatwiejsza metoda w sensie takim, że jesteśmy w stanie pozyskać tych komórek o wiele więcej w o wiele prostszy sposób. Komórki macierzyste pochodzenia zębowego są również bardzo obiecujące, natomiast jest ich zdecydowanie mniej, ponieważ ta żywa tkanka zęba ma zdecydowanie mniejszą objętość niż tkanka tłuszczowa u każdego z nas, nawet u osób szczupłych. Tego tłuszczu jest, krótko mówiąc, więcej niż miazgi zębów. W związku z tym dostępność tych komórek jest zdecydowanie większa, a i również możliwości różnicowania i możliwości ich przechodzenia w kierunku komórek chociażby kościotwórczych są większe niż w przypadku komórek z miazgi zęba.
Ta metoda spowoduje na tyle regenerację kości, odbudowę tej kości, że da szansę pacjentom, często młodym ludziom, żeby funkcjonowali prawidłowo i czuli się pełnowartościowi w społeczeństwie.
Już od wielu lat stosuje się zabiegi regeneracji kości polegające na tym, że materiał regeneracyjny pobierany jest albo z kości własnej pacjenta, jeżeli potrzebny ten materiał jest w mniejszych ilościach, to z jamy ustnej pacjenta pobieramy tkankę kostną, jeżeli w większych ilościach, to z talerza kości biodrowej. Obecnie upatrujemy bardzo dużych możliwości w przyspieszeniu regeneracji kości w komórkach macierzystych. Szukamy wciąż nowych metod przyspieszenia regeneracji kości, aby ta tkanka kostna, która wytwarza się w organizmie, była jak najbardziej zbliżona do tkanki naturalnej. Wobec tego swoje kroki skierowaliśmy w kierunku komórek macierzystych pobranych z tłuszczu pacjenta, w związku z tym, że w tkance tłuszczowej jest ponad 2,5 tysiąca razy więcej komórek macierzystych niż pobieranych z talerza kości biodrowej ze szpiku kostnego.
Tkanka tłuszczowa. Dlaczego tkanka tłuszczowa? Dlatego, że kilkanaście lat temu stwierdzono, że tkanka tłuszczowa, którą niektórzy z nas mają w nadmiarze, a niektórzy by chcieli mieć więcej, jest ogromnym rezerwuarem nie tylko tego, czego nie chcemy, ale przede wszystkim bardzo dobrych rzeczy, ogromnej ilości komórek macierzystych. Jest ich zdecydowanie więcej, ponad 2,5 tysiąca razy więcej niż w tkankach takich jak szpik kostny, który uważany był do tej pory za najbogatszą w komórki macierzyste tkankę naszego organizmu. Technologia firmy Cytori jest technologią pozyskiwania komórek macierzystych z tkanki tłuszczowej własnej pacjenta. To, co jest istotne, jest to przeszczep, znaczy nie przeszczep, tylko właśnie tkanka autologiczna, więc nie pociąga za sobą negatywnych skutków, takich jak podawanie obcej tkanki pacjentowi. Urządzenie to pozwala na pozyskanie, nie separowanie, tylko pozyskanie. Podobne słowa, ale znaczące zupełnie co innego, dlatego że komórki macierzyste i regeneracyjne uwalniane są z tkanki tłuszczowej. One nie podlegają żadnemu przemianom, żadnym modyfikacjom. Uwalniamy z tłuszczu tylko to, co jest niezbędne. Komórki macierzyste tak, jest ich tam bardzo dużo, aczkolwiek procentowo nie jest to bardzo znacząca liczba, bo jest ich do 10% w zależności od osoby. Co to znaczy? Każdego z nas różni genetyka, wiek, potencjał i możliwości, nie tylko w stosunku do naszej, że tak powiem, fizyczności, ale przede wszystkim w stosunku do działania naszego organizmu. I to jest już zdefiniowane. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inną ilość tych komórek. One w metodzie Cytori są jedynie uwalniane. Komórek macierzystych jest kilka do kilkunastu procent, natomiast cała reszta to jest tak zwana świeża frakcja stromalna, czyli frakcja macierzy, która zawiera ogromną ilość innych komórek regeneracyjnych, tak zwanych progenitorów, zarówno ścian naczyniowej, ściany mięśniowej i śródbłonka naczyniowego, ale także zawiera ogromną ilość pericytów, które w obecnym stanie wiedzy uważane są Za najbardziej potencjalne do przekształcania się komórki macierzyste.
Jest to ogromna przyszłość stomatologii, bo mamy do czynienia z komórkami macierzystymi, które posiadają ogromny potencjał proliferacji, potencjał do różnicowania się w różne tkanki, zatem jest to absolutnie przyszłość stomatologii. Pomoże to w przeprowadzeniu zabiegów regeneracyjnych, wspomoże gojenie, regenerację i odbudowę tkanek operowanych.
Cały zabieg przebiegł zgodnie z planem. Najpierw pobraliśmy komórki tłuszczowe, następnie w trakcie separacji komórek wykonaliśmy procedurę chirurgiczną polegającą na usunięciu zębów mlecznych, na usunięciu zębów niewykształconych, na odbudowie kości za pomocą specjalnych hydroksyapatytowych bloczków, które nasączyliśmy uzyskanymi komórkami macierzystymi. Zabezpieczyliśmy jeszcze specjalną błoną naturalną, którą uzyskaliśmy z krwi pacjenta, która bogata jest w czynniki wzrostowe. Zaszyliśmy szczelnie ranę i będziemy oczekiwać na rezultat.
To, co było założone, osiągnęliśmy. Pobrane zostało 160 ml tkanki tłuszczowej. Pacjentka będzie miała wprawdzie przez kilka dni niewielką tkliwość w okolicach nadbrzusza i podbrzusza, no ale znaczną dla niej tutaj zaletą będzie to, że brzuszek się wyszczupli.
Pacjentka poddana zostanie bardzo rygorystycznym badaniom kontrolnym. Będzie musiała tutaj do nas się zjawiać, będziemy musieli kontrolować, jak rana się goi. Będziemy na podstawie tomografii komputerowej obserwować, jak wzrasta tkanka kostna i będziemy obserwować, jak pacjentka oczywiście czuje się po zabiegu liposukcji. Więc te wszystkie rzeczy będziemy starali się na bieżąco kontrolować i mieć pacjentkę pod stałą opieką.
Komórki macierzyste stanowią bardzo taki nowoczesny i obiecujący trend w medycynie regeneracyjnej, ogólnie pojętej nie tylko w zakresie chirurgii szczękowo-twarzowej, czy chirurgii stomatologicznej, czy stomatologii szeroko pojętej, ale również w wielu innych dziedzinach medycyny, chociażby w neurochirurgii, w chirurgii plastycznej, w neurologii. Także tutaj jest to bardzo obiecujący kierunek rozwoju medycyny i umiejętności, możliwości radzenia sobie z rzeczami, z którymi do tej pory sobie nie radziliśmy, jeżeli chodzi o regenerację, co w bardzo tutaj dużym sensie, w dużym polu daje duże pole do popisu również w medycynie regeneracyjnej czy w chirurgii regeneracyjnej jamy ustnej czy twarzoczaszki.
W stomatologii jest to pierwsze podanie we wskazaniu stomatologicznym w nowatorskim ośrodku, jakim jest tutaj klinika, w której wykonuje się ten zabieg.
I myślę, że doniesień ze świata, nie tylko z Polski, ze świata jest tak niewiele, bo są to naprawdę pojedyncze doniesienia, że Gdańsk i tutejsza klinika może czuć się pionierem bardzo nowoczesnych metod.